Cześć!
Cześć, witamy Was ponownie na naszym kanale. Dzisiaj zapraszamy Was na przegląd sukienek z Reserved i Zary. Uważamy, że sukienki, które wybrałyśmy, świetnie sprawdzą się zarówno wiosną, jak i latem. Także jeśli jesteście miłośniczkami sukienek, to serdecznie zapraszamy Was do oglądania. Zacznę od sukienki, którą mam już na sobie i ta sukienka bardzo spodobała mi się, ponieważ mamy tu taki bardzo subtelny wzór. Zobaczcie, mam takie drobne, czarne kropeczki na białym tle. Zresztą zobaczcie z bliska, jak ten wzór się prezentuje. Tu pod biustem mamy takie marszczenia z gumeczek. Również takie marszczenie mamy z tyłu na plecach. No uważam, że sukienka naprawdę bardzo fajnie wygląda. Dodatkowo mamy tu fajne rękawy, są one krótkie, zakończone gumką. Ale słuchajcie, te rękawy nie są takie obcisłe, tylko takie delikatnie luźne i ta gumka nas tu nie obciska, także super. Dekolt też jak najbardziej jest w porządku, jest on w literę V, jest bardzo delikatny. Jeśli chodzi zaś o dół, to zobaczcie, mamy tu dół kopertowy, który prezentuje się według mnie bardzo fajnie. Zobaczcie jeszcze, jak ta sukienka wygląda z tyłu. Sukienka wykonana jest w 100% z wiskozy, mam na sobie rozmiar L i kosztuje ona 120 zł. I jeszcze dodam, że sukienka ta jest z Reserved.
Kochani, ta sukienka również jest z Reserved, jest ona wykonana w 100% z bawełny, więc uważam, że w tym sezonie wiosenno-letnim naprawdę idealnie się nam ona sprawdzi. I jak już pewnie zauważyłyście, jest to sukienka koszulowa, ale mi bardzo podoba się to, że u dołu mamy taką falbankę, dzięki czemu jest ona taka dziewczęca. No i podobają mi się też rękawy, są one delikatnie bufiaste, zakończone takim szerokim mankietem. Zresztą zobaczcie sami. Tu możecie również zobaczyć kolorystykę. No mi kolorystyka jak najbardziej odpowiada, ale jeśli Wy nie do końca jesteście do niej przekonane, to jest ona dostępna jeszcze w innej wersji kolorystycznej i z tego co pamiętam, tam mamy połączenie koloru beżowego z taką delikatną oliwką. No w tamtej wersji prezentuje się ona naprawdę fajnie i miałam tak naprawdę dylemat, na którą wersję się zdecydować, jednak finalnie zdecydowałam się na tą. Jestem zadowolona, bo sukienka naprawdę mi się podoba. Jeśli chodzi o dekolt, to jest on zakończony takim klasycznym kołnierzykiem. Tak jak już mówiłam, jest to koszulowa sukienka, więc po całości zapinana jest na guziki. Także jeśli chodzi o dekolt, to tak naprawdę możemy sobie tu rozpiąć ile chcemy guziczków i mieć albo taki głębszy dekolt, albo właśnie możemy ją zapiąć tak pod samą szyję. Natomiast jeśli chodzi o tą partię, to mamy tu szlufki i taki sznurkowy pasek.
Zobaczcie. Ale jeśli Wam nie do końca on odpowiada, to spokojnie możecie sobie go wyjąć i zastąpić swoim ulubionym paskiem. Natomiast jeśli chodzi o rozmiar, to ja mam na sobie rozmiar M i uważam, że rozmiar jest idealny. Zobaczcie, z tyłu prezentuje się tak. Natomiast jeśli chodzi o długość, to zobaczcie. Jest ona delikatnie asymetryczna. Tył mamy tu nieco dłuższy. I przy wzroście 1,69 m tak naprawdę nie mam się do czego przyczepić, jeśli chodzi o długość. No ja w tej sukience czuję się bardzo dobrze i ta sukienka kosztuje 160 zł. Tym razem propozycja dla pań, które chętnie sięgają po gładkie sukienki i kolejna propozycja z Reserved wykonana w 100% z bawełny. W tej sukience podoba mi się to, że w pasie mamy taką szeroką gumkę, dzięki czemu mamy ładnie podkreśloną talię. No i dodatkowo z przodu mamy jeszcze takie ozdobne wiązanie. Może pokażę Wam z bliska. Dekolt w tej sukience też jak najbardziej mi odpowiada, nie jest on za głęboki. Natomiast jeśli chodzi o długość, to przy wzroście 1,69 m prezentuje się ona następująco. No myślę, że długość jak najbardziej jest w porządku, nie jest ona za krótka. Jest ona dodatkowo bardzo wygodna i tak naprawdę zastanawiam się, czy sobie jej nie zostawić. Chociaż trochę żałuję, że nie zamówiłam ją w jaśniejszym kolorze, bo ta sukienka jest dostępna jeszcze w innych wersjach kolorystycznych. Ale jak się tak przyglądam, kochani, to ta również wygląda fajnie, szczególnie założona do takich jasnych butów, więc zastanowię się, czy nie zostanie ona w mojej szafie. Ja mam na sobie rozmiar 38, rozmiar jak najbardziej jest w porządku i kosztuje ona 100 zł.
Kolejna sukienka wykonana w 100% z wiskozy. Jeśli chodzi o kolorystykę, to był czas, że ja bardzo lubiłam kolor niebieski. Nawet ostatnio przemyciłam do swojej szafy koszulę właśnie w tym kolorze i teraz poszukuję sukienki i właśnie między innymi dlatego zdecydowałam się na tę sukienkę. I słuchajcie, no powiem Wam szczerze, że bardzo ta sukienka mi się podoba i dobrze się czuję właśnie w tym kolorze. I może zacznę od dekoltu. Mamy tu kopertowy dekolt, ale słuchajcie, zauważyłam, że jest tu zatrzaska, także na pewno ten dekolt nie będzie nam się rozjeżdżał, będzie tu wszystko w porządku. Dodatkowo mamy tu w pasie gumki, dzięki czemu ta sukienka bardzo ładnie dopasowuje się w talii. Zobaczcie z tyłu. Długość też jest bardzo fajna, ten dół też mi się podoba. Jeszcze dodatkowo mamy tu rozcięcie na nogę. No uważam, że sukienka naprawdę bardzo fajna, o dobrym składzie. Jeszcze pokażę Wam z bliska, jak się prezentuje ten wzór.
Bardzo sukienka mi się podoba. Mam na sobie rozmiar L i rozmiar jak najbardziej jest trafiony. Ta sukienka kosztuje 120 zł i również jest Reserved.
Tym razem sukienka w kolorze zielonym w białe kwiatki. Ta sukienka również jest z Reserved. Zobaczcie, tak prezentuje się ona z bliska. Jeśli chodzi o dekolt w tej sukience, to jest on kopertowy, ale nie musicie się obawiać, że będzie się on rozjeżdżał, ponieważ mamy tu zatrzaskę, więc wszystko stabilnie się trzyma. W tej sukience moją uwagę przykuły rękawy, ponieważ są one takie delikatnie szersze, bardzo zwiewne. No mi ten efekt bardzo się podoba. Ogólnie sukienka bardzo ładnie prezentuje się na sylwetce. Jak już pewnie zauważyłyście, w pasie mamy gumkę, u dołu falbankę. No naprawdę fajnie wygląda. Z tyłu prezentuje się tak. Ja mam na sobie rozmiar M i rozmiar jak najbardziej jest trafiony. Sukienka wykonana jest z wiskozy. Jeśli ten kolor zielony no nie do końca Wam odpowiada, to jest ona dostępna jeszcze w 5 innych wersjach kolorystycznych. Także myślę, że każda z Was znajdzie coś dla siebie. I sukienka kosztuje 80 zł.
Ja również mam dla Was propozycję w kolorystyce zielono-białej i tu też mamy na zielonym tle białe kwiatuszki. Zresztą zobaczcie z bliska, jak wygląda ten wzór i kolor. I słuchajcie, jak wyjęłam tę sukienkę z paczki, to pierwsza moja myśl to kurczę, co ja zamówiłam, bo wydała mi się ta sukienka taka dziwna. Ale słuchajcie, jak już założyłam ją na siebie, no to teraz stwierdzam, że wygląda całkiem nieźle. Zobaczcie, jak prezentuje się z tyłu. Jest to sukienka kopertowa. Tu przy dekolcie mamy zatrzaskę, ale niestety nie mogę jej sobie tu zapiąć, bo po prostu mi się oderwała. Ale mamy ładnie tu zaznaczoną talię. Jeśli chodzi zaś o dół, to mamy tu tak dużo materiału, ponieważ ten dół uszyty jest z takich trójkącików. No uważam, że bardzo ładnie to wygląda. I dodatkowo mamy tu takie bufiaste rękawy, które myślę, że bardzo ładnie się prezentują. Sukienka jest wykonana w 100% z wiskozy. Mam na sobie rozmiar L i kosztuje ona 140 zł i również jest z Reserved.
Kochani, pozostajemy przy kolorze zielonym, tym razem propozycja w takiej soczystej zieleni w połączeniu z kolorem czarnym. Jeśli chodzi o tę sukienkę, to mamy tu rozkloszowane rękawki z takim delikatnym rozcięciem. Uważam, że bardzo ładnie równoważą się one z dołem sukienki. Natomiast jeśli chodzi o górę, to jest ona do połowy zapinana na guziki. Jest bardzo wygodna w zakładaniu, ponieważ z boku mamy tu kryty suwak. Bardzo spodobało mi się w niej to, że jest ładnie dopasowana w talii, natomiast dół mamy taki zwiewny, fajnie to wygląda. Zobaczcie, z tyłu prezentuje się tak. Ja mam na sobie rozmiar M i rozmiar jest idealny. Pokażę Wam może jeszcze z bliska, jak prezentuje się ta kolorystyka.
Ta sukienka jest jeszcze dostępna w kolorystyce niebiesko-białej. Wykonana jest w 100% z wiskozy, kosztuje 100 zł i ona również jest z Reserved.
Teraz coś beżowego. Mam na sobie kopertową sukienkę z takimi długimi, bufiastymi rękawami. Zobaczcie, jak się prezentują te rękawy. Zakończone są one gumką. Zobaczcie, jak wygląda ta sukienka z bliska. Jeśli chodzi zaś o długość, to przy wzroście 164 cm sięga mi ona delikatnie przed kolano. Z tyłu natomiast mamy tu taką gumkę, dzięki której robią nam się tu takie delikatne marszczenia. Zobaczcie, jak wygląda ta sukienka z tyłu. No myślę, że spokojnie ta sukienka sprawdzi nam się na jakąś uroczystość, na przykład na komunię. Mam na sobie rozmiar L i słuchajcie, rozmiar jak najbardziej jest dobry i kosztuje ona 140 zł.
Kolejna propozycja z Reserved. Kochani, ja teraz jestem na etapie poszukiwań właśnie sukienki w paski dla siebie. Chcę kupić taką sukienkę, którą będę mogła nosić właśnie do takiego sportowego obuwia. No i nie ukrywam, że chciałam zamówić nieco krótszą, ale gdy zobaczyłam tą, to stwierdziłam, że no bardzo mi się ona podoba, czemu nie, zamówię, przymierzę, być może do długości się przekonam. No i bardzo się cieszę, że tak zrobiłam, bo sukienka według mnie jest naprawdę świetna. Zobaczcie, po całości jest ona zapinana na guziki, które ukryte są pod listwą. Podoba mi się, jak ta sukienka układa się w talii, ponieważ mamy tu zakładki i dzięki tym zakładkom właśnie mamy ładnie podkreśloną talię. Dodatkowo mamy tu jeszcze pasek wykonany z tego samego materiału. Oczywiście pasek jest wyjmowany, więc możecie go zastąpić tak naprawdę dowolnym paskiem. Zobaczcie, z tyłu sukienka prezentuje się tak. Ja mam na sobie rozmiar M i rozmiar jak najbardziej jest w porządku. Dodatkowo sukienka ta posiada kieszenie, więc bardzo fajnie. Jeśli chodzi o skład, to w składzie mamy 55% bawełny, a reszta to poliester i ta sukienka, kochani, kosztuje 130 zł.
Również mam propozycję w paski. No i myślę, że paski jest to wzór ponadczasowy. No i w tej sukience bez wątpienia podoba mi się kolorystyka. Uważam, że połączenie tego beżowego koloru z bielą wygląda naprawdę świetnie. Zobaczcie. Oczywiście, jeśli ta kolorystyka Wam nie odpowiada, to sukienka dostępna również jest w czarno-białej kolorystyce i w granatowo-białej. No i zapewne, jak już zauważyłyście, dół tej sukienki jest asymetryczny. No według mnie prezentuje się naprawdę świetnie. Zobaczcie. Bardzo ładnie to wygląda. Mam na sobie rozmiar L. Jeśli chodzi zaś o skład, to sukienka wykonana jest w 95% z bawełny, a reszta to elastan i kosztuje ona 100 zł.
Tym razem sukienka o t-shirtowym kroju w kolorze beżowym i jeśli chodzi o tą sukienkę, to tak naprawdę nic szczególnego się tu nie dzieje, jest ona prosta i jedynym takim elementem przyciągającym naszą uwagę są te rozcięcia z jednej i z drugiej strony. Natomiast jeśli chodzi o tą partię, to do sukienki dołączony jest pasek wykonany z tego samego materiału. Możemy sobie go tak normalnie zawiązać albo po prostu sobie ją delikatnie zbluzować. Oczywiście jest to kwestia gustu, ja chyba nosiłabym ją właśnie w taki sposób. Sukienka ta jest wykonana w 100% z bawełny. Ja mam na sobie rozmiar M i zobaczcie, tak prezentuje się na mnie rozmiar M. Uważam, że jest trafiony. Pokażę Wam może jeszcze z bliska, jak prezentuje się ten kolor. Jeśli kolor nie do końca Wam odpowiada, to możecie ją kupić jeszcze w dwóch innych kolorach. I sukienka ta kosztuje 70 zł.
To już ostatnia propozycja z Reserved. Tym razem sukienka w kolorystyce czarno-białej. I ta sukienka wykonana jest z dwóch warstw materiału. Zobaczcie, pod spodem mamy podszewkę w kolorze białym, a wierzch sukienki wykonany jest z siatki. Wyjątkiem są rękawy, ponieważ wykonane są tylko i wyłącznie z siatki. Zresztą zobaczcie z bliska, jak się prezentują. W tej sukience talię mamy podkreśloną za pomocą gumki. Sukienka do pasa zapinana jest na guziki. Jeśli chodzi zaś o dekolt, to mamy tu takie szarfy. Możemy sobie tu zawiązać kokardę właśnie w ten sposób. Ale jeśli wolicie, żeby ten dekolt był bardziej widoczny, to wystarczy te szarfy puścić sobie tak luźno, według uznania. I mam na sobie rozmiar L. Zobaczcie, jak ta sukienka wygląda z tyłu. Jeśli chodzi zaś o skład, to wykonana jest w 92% z poliestru i kosztuje ona 90 zł.
Teraz, kochani, przechodzimy do propozycji Zary. Co prawda nie mamy ich zbyt wiele, ja zamówiłam tylko jedną sukienkę, ale za to jaką? No uważam, że naprawdę robi ona wrażenie. Połączenie kolorystyczne jest naprawdę bardzo ciekawe. Mamy tu połączenie koloru karmelowego z beżowym i z niebieskim. Natomiast jeśli chodzi o dekolt, to w tej sukience dekoltu nie mamy. Mamy tu wysoką stójkę, ale nie przejmujcie się, na pewno nie będzie nam w niej gorąco, ponieważ mamy tu odkryte ramiona. Jeśli chodzi natomiast o dół sukienki, to jest ona uszyta z takich dużych trójkątów, dzięki czemu mamy tu dużo materiału. No mi efekt takiej objętości naprawdę bardzo się podoba. Jeśli chodzi natomiast o detale, to zobaczcie, one również są bardzo ciekawe. Mamy tu guziczki wykonane z takiego samego materiału jak pasek. No uważam, że sukienka jest naprawdę bardzo ładna. Ja mam na sobie rozmiar M.
Wykonana jest ona w 100% z bawełny i kosztuje 180 zł.
Jeśli chodzi o tę sukienkę, to miałam co do niej większe oczekiwania. Tak naprawdę zamawiając tę sukienkę myślałam, że będzie wyglądała ona dużo lepiej. Oczywiście kolorystyka jak najbardziej mi się podoba, ale nie do końca się w niej dobrze czuję. Zobaczcie, jak wygląda. No po prostu nie jest to moja bajka. Góra sukienki wykonana jest w 100% z bawełny, natomiast dół z poliestru. Zobaczcie, tak się prezentuje rozmiar L i kosztuje ona 125 zł. To już ostatnia propozycja w tym odcinku. Tym razem mam na sobie sukienkę koszulową w kolorze piaskowym i w tej sukience bardzo mi się podobają te złote detale. Zobaczcie, sukienka zapinana jest na takie złote guziczki i dodatkowo przy pasku mamy złotą klamerkę. No uważam, że bardzo ładnie to wygląda. Zresztą spróbuję Wam pokazać z bliska, jak się prezentuje. Zobaczcie. Mamy również tu bardzo ładny dekolt i regulowane rękawy. Możemy sobie je podpiąć i będą one wyglądały w ten sposób, albo po prostu rozpiąć ten guzik i wtedy będziemy miały całkiem długi rękaw. No jeśli chodzi zaś o długość, no to niestety jak dla mnie ta sukienka jest za krótka. Zobaczcie. Bardzo chętnie bym ją zostawiła, gdyby sięgała mi przed kolano, a tak niestety muszę sobie ją odpuścić. Mam na sobie rozmiar L i kosztuje ona 139 zł i wykonana jest w 100% z poliestru. Czy któraś z sukienek przypadła Wam do gustu?
Kochane, koniecznie dajcie znać, czy któraś z dzisiejszych propozycji zagości tej wiosny w Waszych szafach.
Oczywiście, jeśli filmik Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę.
No i nie zapominajcie też o subskrybowaniu naszego kanału, żeby nie przegapić żadnego odcinka.
A dzisiaj to już wszystko i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pa!
Pa!